O! Jest! Boże, Akuk! To, co chciałem wam na Mongu pokazać, Akuk znalazła. Patrzcie to!
Ahoj. Ahoj.
To chyba reklama jest jakaś. A mogę skipnąć? Mąka giga. O, jest!
Słuchajcie, dzisiaj dla Was przygotowałam parę tekstów gamingowych na podryw.
Oglądajmy to! Mąka jest!
E, mam nadzieję, że Wam to się spodoba, a jeśli tak, to oczywiście zachęcam, żebyście zostawili łapeczkę w górę i nacisnęli ten czerwony przycisk subskrybuj. E, sprawa wygląda tak, jeśli
Dobra, słuchajcie tego. Gadaliśmy o tych cringe'owych podrywach. Kontekst, jak ktoś dopiero na streama wszedł, albo go nie było. Byłem z Mandziem Loverem, taka klasa w Among Us. I generalnie rzucałem teksty na podryw typu, bo wiecie, miałem klasę Lover i miałem klasę pochodnia, nie? Że, że widziałem w ciemnościach. I rzucałem Mandziowi takie teksty typu: Mandzio, czy składasz się z pięćdziesięciu procent z węgla, a z pięćdziesięciu procent z patyka? Bo chyba jesteśmy, chyba coś nas łączy, coś takiego, albo krzyczałem, albo pisałem: Mandzio, ej, podpalasz mnie, <laughs> jesteś tak gorący, coś takiego. I teraz widzowie, i nawiązałem wtedy do tego, że powstał kiedyś film, który nazywał się y, Teksty na podryw graczy C S G O. Patrzcie to.
jeśli będzie tutaj tysiąc pięćset łapek, będę chciała wykorzystać te teksty gamingowe na podryw e, w życiu realnym, tak więc jeśli Wam się to spodoba, pamiętajcie o tej łapeczce.
Nie da się głośniej, dlatego zamykam mordę.
No i co? Życzę Wam miłego oglądania. Dajcie znać w komentarzach, co ty myślicie. Za te oczy powinieneś dostać wakbana. Hej ty, zraszujemy bombside'em jak miłość? Jak na ciebie patrzę, moje serce podskakuje do sto dwadzieścia
Dlaczego mnie to dalej skręca? Ja tego z rok nie oglądałem, ja wiem, co tu się wydarzy, znam te teksty, pamiętam. To mnie dalej skręca, co jest?
osiem. Masz na imię Wi-Fi? Bo czuję z tobą połączenie.
Masz na imię Wi-Fi? Bo czuję z tobą połączenie.
Mogę sprawić, że twój karambit zmieni się w bajoneta.
Mogę sprawić, by twój karambit zmienił się w bajoneta.
Chcesz?
<laughs> Chcesz?
Myślałam, że dostanę flashbanga, a to tylko twój uśmiech.
To tylko twój uśmiech.
Hej skarbie, ściągnę ci twój tłumik z U S B.
Skarbie, ściągnę ci twój tłumik z U S P. Ja pie... To jest najgorsze!
Wiesz co? Przyciągasz mnie jak wabik. Wiesz co? Rozpalasz mnie jak mołotow. Jesteś gorący, jak nowe procki Intela.
Jesteś gorący jak nowe procki Intela. Czy zero dwa Billy jest na streamie? Nie ma jej. Nie ma Julki na streamie. Dzwonimy. Zobaczymy, co mi powie, jak jej powiem, że jest gorący jak nowe procki Intela.
Kurde, as się poplakalam z S śmiechu X D D D D.
<laughs> Czekaj, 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 czekaj.
Nie odbiera, Monka Giga nie odbiera, widzowie.
Tu skrzynka pocztowa numer.
No najgorzej, to jeszcze raz. I will call, call one more, one more time.
Tu skrzynka pocztowa numeru.
Nie! No nie odbiera, Monka Giga. Opisze mi coś. Łeb ścieram. Wcieram. Możesz odebrać? Minutka, pytanie. Mam szybkie. Napis. Nie mogę, nie mogę. Muszę się głosowo zapytać. Dobra, chyba ogarnąłem rozmowę.
No halo?
Ej, Julka.
No?
Jesteś gorąca jak nowe procki Intela.
Co? Jak co?
Jak nowe procki Intela.
Co? A co, ty masz jakiś challenge na tym live?
Nie, nie mam, nie, po prostu chciałem ci to powiedzieć, że jesteś bardzo gorąca jak nowe procki Intela. Wiesz co ci, Julka, jeszcze powiem? Mogę?
Co?
Rozpalasz mnie jak Mołotow.
Jezus Maria, wszystko w porządku.
Nie, przepraszam, włączyłem po prostu tekst na podryw C S G O i, i chciałem zadzwonić.
Jezus Maria.
<laughs>
Ja wbiję na Discorda, zaraz tylko sobie ogarnę.
Dobra, dobra, nie ma problemu. Tak coś jest to na kanale.
Jezus Maria.
To papa.
No.
Ja pierdzielę, nie mogę. Nie wytrzymam.
Hej ty, a robisz dobre fliki za W P? Zakręciłabym twoim butterflyem. Szybciej ciebie rozbroję niż bombę. Hej skarbie.
Szybciej ciebie rozbroję niż bombę.
Wyglądasz jak tysiąc F P S-ów.
Jak wygląda tysiąc F P S-ów? Siema, jak wygląda tysiąc F P S-ów? Ktoś wy, jak, dajcie mi screena, jak wygląda tysiąc F P S-ów. Jak to wygląda? Jaki to jest wygląd? To jest taki jakiś tik totalny? Siema, mam tysiąc F P S-ów w Paincie, czy jestem tikiem?
Dziękuję kochani, że zobaczyliście ten odcinek.
<laughs> Jezu, nie! To jest, widzę, gold content, nie? To ja mam ochotę jeszcze do kogoś... O, ja wiem, do kogo zadzwonię.
Tak.
Paweł.
Mhm.
Jesteś gorący jak nowy procki Intela.
Ja pierdzielę. Nudzi ci się w życiu.
Oglądam teksty na podryw od Lure z C S G O i to był najmniej cringe'owy podryw, jaki wybrałem, więc doceń, bo tam jeszcze było w tym filmie: ej, ściągnę ci twój tłumik z U S P.
Ja.
Ja!
Czy chcesz, żeby twój karambit zamienił się w bajoneta?
Nie, nie wytrzymam, dobra, dobra. To dostałem kosza, czy, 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 czy mogę być twój?
E, może być mój.
No jest! Działa! S! Poderwałem Jawora i Julkę, widzowie. Łatwo. <laughs> Nie no, przepraszam, Paweł, kocham cię, jesteś ekstra, że przepraszam się, bo się tak rozłączyłem chamsko od Pawełka. Przepraszam, Paweł, się rozłączyłem, bo coś mówiłeś. No, ale no. Ja pierdzielę, ten film jest insane. Insane jest ten film.